Przeniesienie i absolutnie całkowita modernizacja od zburzenia wszystkiego do wybudowania zupełnie nowych kilkunastu pomieszczeń pracowni immunologii transfuzjologicznej z bankiem krwi była ogromnym projektem.
Nasz szpital jest dużym szpitalem, ma dwadzieścia pięć budynków. Te budynki są od siebie oddalone czasami o kilkaset metrów, są oczywiście połączone tunelami czy różnego rodzaju galeriami, ale to są odległości. I przez wiele lat nasz bank krwi był zlokalizowany około siedemset metrów od budynku, w którym jest nasz centralny blok operacyjny.
Po drodze było bardzo wiele klatek schodowych do pokonania, przestrzeni w podziemiach, gdzie jest chłodno, nieprzyjemnie, a gońcy z taką specjalną walizeczką, która chłodziła krew, biegali do każdej operacji osobno.
My rocznie wykonujemy około czterech do pięciu tysięcy dużych zabiegów operacyjnych, do których też potrzebne jest zabezpieczenie, krew lub preparaty krwi. I ta odległość powodowała no, duże utrudnienie. Dzięki wsparciu firmy Tarkett, również zaangażowaniu na etapie projektowania, a potem realizacji tego projektu, udało się stworzyć nowoczesny bank krwi i pracownię serologiczną, w której są przygotowywane wszystkie preparaty przed toczeniem u naszych pacjentów.
Wszystko znajduje się teraz dosłownie w pobliżu wszystkich sal operacyjnych.
To jest olbrzymia wygoda dla personelu, to poprawia bezpieczeństwo pacjentów, bo ta krew dociera szybciej, a warunki, w których to wszystko jest prowadzone, są fantastyczne.
Ci wspaniali ludzie, którzy pracują na dwudziestoczterogodzinnych zmianach, mają radość tworzenia tego, co jest najważniejsze. I to jest niezwykle ważne, że wnętrza, w których oni teraz mogą przebywać, nawiązują designem do krwiobiegu, tworzą przepiękne, nowoczesne przestrzenie, ale też bardzo ciepłe i nawiązujące do elementów domowych, jeżeli chodzi o te miejsca, gdzie mogą chwilę odpocząć, gdzie mogą zjeść, gdzie mogą porozmawiać. To wszystko jest szalenie ważne, ponieważ dla pracowników szpitala to, że przebywają w nieremontowanych od lat wnętrzach, też jest szalenie depresyjne. Robią rzeczy ogromnie ważne i muszą się odcinać od tego, co ich otacza. A jeżeli mogą czerpać z tego, co ich otacza, być dzięki temu radośni, spokojni, a przede wszystkim czuć się uszanowani, że ktoś o nich pomyślał i zrobił coś dla nich, ich praca staje się też efektywniejsza.